Bo to wszystko jest bez żadnych wsporników, jest po prostu czysta czekolada, można to urwać, zjeść, nie ma żadnego problemu.
Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiejszym gościem będzie mistrz Europy w dekorowaniu tortów, Łukasz Roguski. Chcecie poznać jego historię? Zapraszam! No dobra, no to cześć Łukasz.
Witam serdecznie.
Łukasz, mistrzu nasz, weź tutaj nam poopowiadaj swoją historię, że tak powiem życiową, bo w sumie y, z tego co rozmawialiśmy na kilku naszych y, strzyżeniach, no to jest dość ciekawa. Zostałeś mistrzem w zdobieniu tortów, tak? Dobrze mówię?
Tak, tak, Mistrzostwa Europy w dekoracji tortów, dokładnie.
Mistrzostwa Europy w dekoracji tortów, plus tam chyba jakieś kilka wyróżnień jeszcze.
Tak, w Polsce jeszcze miałem kilka, e, kilka konkursów, także też tam się udało coś tam zdobyć.
Mhm.
No ale to jednak największe osiągnięcie i ostatnie, tak?
Ostatnie, no bo to chyba kwiecień yy, dwa tysiące?
E, nie, to był e, luty.
Jak ty się w ogóle do takich zawodów przygotowujesz? Jak to wygląda? No bo e, Mistrzostwa Europy w zdobieniu tortów, no to się wydaje, że no, stają zawodnicy i, i tłuką robią tort, ale to chyba tak nie jest, no bo po zdjęciach widać tego twojego tortu, że nie ma opcji zrobić to, nie wiem, w kilka godzin, tak?
Nie, akurat ten tort został, no około trzech miesięcy go robiłem.
Aha, no właśnie.
Także no przygotowań jest bardzo dużo, poza tym musiałem się przygotowywać do wszystkich konkurencji, które były na, na tym konkursie.
Mhm.
Także no to też mi zajęło nawet, powiedziałbym, i nawet i pół roku, żeby się przygotować, żeby nauczyć się nowych technik, tego wszystkiego. No ale poza tym, żeby się przygotować jakkolwiek do tego, no to jednak yy, kilka lat, tak to trwało.
No właśnie, dokładnie, no to, to się nie
Właśnie musiałem zacząć od zera, tak, i wszystkiego uczyć się po kolei, gdzieś tam na jakichś kursach, ale jednak co najwięcej mi dało to doświadczenie właśnie w firmie.
Praktyka, nie?
Tak, praktyka, praktyka, po prostu robienie co, codziennie e, właśnie na zamówienia, no i też swoje, tak, rzeczy jakieś, hobbystycznie bardziej.
No właśnie. A, czyli to, to... Mhm, tak, no to, to tak właśnie tak, tak wygląda, że czym więcej się coś robi, tym po prostu e, większe doświadczenie człowiek łapie, co nie? A powiedz mi e, w ogóle skąd, znaczy no, skąd pomysł?
Tak.
No to wiadomo, że twoja mama jest założycielką cukierni, tak? I, i, i to, że tak powiem, od pokoleń się tam już y, przewija ten temat, ale przecież raczej chyba nie planowałeś zostać cukiernikiem.
Tak.
Skończone studia, w międzyczasie gdzieś tam jeszcze gra tutaj w Radzymińskiej Orkiestrze Dętej, a na koniec jednak, jednak cukiernia i, i, i torty, tak?
Tak. Mhm. Tak. Tak, no i jednak trochę tych, tych rzeczy się przewinęło przeze mnie i przez moje ręce, także dużo zainteresowań, dużo rzeczy, których się nauczyłem.
E, powiedziałbym, że naprawdę bardzo dużo. E, no i tak, na początku no muzyka gdzieś tam było to jednak e, pierwsze, co, co było na myśl, tak, no ta orkiestra dęta w Radzyminie.
Mhm.
E, ale jednak to trochę hobbystycznie, bo to jak to wiadomo, orkiestra młodzieżowa to jednak nie jest orkiestra zawodowa.
Mhm.
No ale bardzo dużo mi to dało, myślę, że wielu rzeczy też się chciałem nauczyć poprzez to, tak. A cukiernictwo samo zaczęło się właśnie z tego, że no jeszcze nawet w czasach licealnych e, zacząłem gdzieś tam robić coś z plasteliny, e, mamie, czyli szefowej się to spodobało, no i tak to poszło, tak, że z tygodnia na tydzień po prostu zauważyliśmy, że jest ten popyt na torty te artystyczne bardziej, no i ja kojarzę gdzieś po ojcu odziedziczyłem jakieś właśnie zdolności manualne, tak to się zaczęło, no i
Mhm. A w ten sposób. Mhm. A, czyli, czyli ogólnie przygoda nawet z tymi tortami to już pomimo tego, że były, były po drodze studia, tak, to, to zaczęła się, można powiedzieć, w liceum, tak?
tak, tak, no później no wiadomo, no nie wiedziałem, że to będzie moje, no myślę, że zamiłowanie właśnie do tych, do tych figurek, tak, i przede wszystkim, no ja się zajmuję wielu...
Mhm. No właśnie, bo to, bo my tutaj mówimy o tortach, a to tak naprawdę torty, które ty robisz, to tam głównym takim motywem są po prostu figurki, tak?
Tak, no raczej zawsze staram się zachować gdzieś motyw tego tortu, no i zajmuję się właśnie tymi bardziej figurkami, no ale teraz właśnie zaczynamy trochę bardziej nowoczesne te cukiernictwo. Myślę, że to też będzie miało gdzieś fajny wpływ, to co robię, będzie miało fajny wpływ właśnie na to.
Mhm. Popyt chyba na takie torty artystyczne w tej chwili jest, jest duży, co?
Tak, jest duży każdy, myślę, że już to jest nie na zasadzie tortu po prostu, tylko też i na zasadzie prezentu, tak?
Rodzice dzieciakom prezentu, co nie?
Tak, no dużo ludzi chce właśnie komuś sprawić fajny, fajny prezent właśnie z jakimś motywem, coś jak ktoś coś lubi, no to wiadomo.
I już nie wystarczy nadrukowana jakaś tam kalka, tak? Jak to się kiedyś robiło.
Tak, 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 teraz to już jest, no grubo. Niektóre zamówienia są naprawdę, myślę, że wyzwaniem. Dla nas wszystkich, nie tylko dla mnie, ale i też dla naszej całej ekipy w cukierni, bo jak wiadomo, no nie pracuję sam, tak, tylko mam z, z bratem pracujemy razem.
Okej. No właśnie.
Właśnie dzięki niemu to się też wszystko zaczęło, bo też mnie wprowadził w ten, w ten świat. Zresztą on i u ciebie się strzyże, także go znasz.
A, to on zawsze właśnie opowiada, jak przyjdzie ten czwartek czy piątek, ja mówię, co tam Łukasz? No co, no siedzi i lepi figurki.
Tak, zawsze czwartek, piątek lepiej, ja nie mogę przyjść, a on jednak gdzieś znajduje czas, żeby...
Może się wyrwać, co nie?
Tak, może się wyrwać. No ale jednak razem zaczynamy. Teraz mamy w planach właśnie tą właśnie swoją pracownię trochę taką powiedzmy nowoczesną, tak?
No właśnie, ale jak to, jak to będzie w ogóle wyglądało? Bo macie, macie tutaj w centrum, w centrum miasta macie, macie cukiernię, tak?
Tak.
Macie na górze e, restaurację, tak, tak to można nazwać?
Tak, tak. To bajglo, bajglownia taka z koktajlami połączona.
Węglownię, co nie? No właśnie, no i, i, i gdzie, gdzie to, jak to, co, jak to będzie w ogóle wyglądało?
Czy no chciałbym, żeby to było na zasadzie Takiego oddziału cukierni, no bo wiadomo, mama zajmuje się tutaj tymi, powiedzmy, kremowymi, tymi wszystkimi ciastami, które już radzyminiacy nasi znają.
Mhm.
I ja bym chciał właśnie wprowadzić coś bardziej takiego, powiedzmy, mm, nowoczesnego, tak?
Mhm.
Łączenie smaków nowoczesnych.
Okej. No, no.
Zobaczymy, jak to się, zobaczymy, jak to się przyjmie, ale mam nadzieję, że, że niektórzy są spragnieni właśnie takich ciekawych i trochę innych smaków, powiedzmy, egzotycznych, no trochę innych.
Mhm. Ale to właśnie będą jakieś ciastka, ciasta?
Tak, to będą takie mini porcje, na zasadzie jedno ciastko, jedna porcja dla jednej osoby.
No dobra, ale powiedz mi, wy to będziecie gdzieś tutaj na miejscu, na, na mieście robić, że to będzie, nie wiem, pokazywane ludziom, czy, czy, czy po prostu...
Tak, będzie oddzielna lodówka z, z tymi produktami, żeby jednak oddzielić to wszystko, ale jednak to będzie pod jednym szyldem, chociaż pod inną nazwą, no bo to będzie oddział cukierni Małgosia, atelier braci Roguskich, czyli mnie i Kamila, mojego brata.
Mhm. Okej. A, i Kamila. No to fajnie, super.
Także tak to będzie wyglądało. Chcieliśmy właśnie, bo jednak wszyscy pracujemy, tak? A chcemy właśnie coś swojego, gdzieś właśnie te...
No tak, tak, żeby marka, powiedzmy, nie wiem, nazwisko, żeby było rozpoznawalne, no bo mama, ty, brat, tak?
No przede wszystkim, żeby marka się też rozwijała, tak? No bo to jest najważniejsze, żeby dogodzić każdemu, tak?
Zgadza się. Tak jest.
Że jednak te wszystkie nasze produkty, które się sprzedają, gdzieś zostawić, tak? A, a, a spróbować właśnie sprzedać coś innego, tak? Coś, coś nowego, tak? No i myślę, że to trochę zajmie czasu, ale jednak, jednak mam nadzieję, że, że, że ludzie są spragnieni właśnie tego.
Okej. Okay. Myślę, że pomysł całkiem fajny, naprawdę spoko. Jasne, że tak. No słuchaj, yy, tak samo jak byli spragnieni tortów artystycznych, tak samo mogą być spragnieni tego, tak?
Tak, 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 tak.
No, coś, coś nowego na pewno.
No w Warszawie jest to już popularne dosyć dużo, dużo już kawiarni czy, czy deserowni właśnie proponuje takiego typu rzeczy. Ja szczerze, prywatnie lubię sobie właśnie pojechać i, i wziąć właśnie coś takiego małego na spróbowanie, tak?
No właśnie.
No bo jednak tym się rozkoszujesz bardzo, tak? No bo to jest, to jest na zasadzie próbowania wielu smaków w jednym.
No tak.
Czy słony, czy kwaśny, czy, czy gorzki, no wszystko jest tam.
Mhm. Okay. A powiedz mi jeszcze, Łukasz, właśnie wracając do tych zawodów, co nie? Do tych Mistrzostw Europy z tego, z tego roku. Nie wiem, jak to e, dużo ludzi startuje w ogóle w czymś takim, przyjeżdżają, no nie wiem, z kilku krajów, czy to ogólnie z całej Europy, naprawdę, ile, ile ludzi w ogóle się czymś takim zajmuje?
Bardzo dużo ludzi się zajmuje jednak tym, ale no wiele też nie ma czasu, tak, na przygotowanie, bo to jednak jest naprawdę po pracy musisz usiąść, czasem nawet i nocami pracować, tak.
Mhm. Mhm.
Jest, jest naprawdę duża konkurencja u nas w Polsce.
No właśnie, to y, czyli co, Polska jest takim wiodącym krajem w tym, y, w tej dziedzinie?
Znaczy myślę, że na, myślę, że jednak w, w samej, w samej Europie to jednak góruje tutaj Wielka Brytania, tym, bo tam jednak jest bardzo dużo konkursów.
Okej. Mhm.
Chociaż te konkursy też są i po, po całej Europie tak rozsiane, no ale jednak dużo jest fajnych sugar crafterów z Z Białorusi, z Ukrainy. Naprawdę jest tutaj bardzo dużo ludzi, którzy się tym zajmują i naprawdę mają wiele talentów, nie tylko w robieniu figurek, tak, tylko w malowaniu, we wszystkim, tak, w pieczeniu ciasteczek i dekorowaniu lukrem królewskim, także jest tego, jest naprawdę bardzo duża konkurencja, no mogę tak powiedzieć. Jest, trzeba się naprawdę postarać, żeby, żeby właśnie na tych konkursach cokolwiek osiągnąć, tak. No i nie tylko w dziedzinie jednej, tylko jednak to jest bardzo dużo i musisz robić właśnie figury z czekolady, co się, czym się ostatnio zainteresowałem i chcę trochę...
A, czyli coś nowego też, tak?
Tak, no jednak już ta masa cukrowa, no już tyle lat, to chciałem coś nowego wdrożyć i myślę, że jakieś figury właśnie yy, czekoladowe też są, też będą fajnym pomysłem, bo jednak można zrobić dużą, fajną figurę bez wsporników żadnych, tak.
Którą da się fajnie zjeść.
No też można ją zjeść.
Bo to z, z tej masy cukrowej, no to tak...
No jest bardzo słodkie, to jednak...
No właśnie, ja na przykład nie, nie, nie jestem zwolennikiem tego osobiście, co nie? Podoba mi się to, jest to fajne, ale jeśli chodzi o zjedzenie tego, to wolę wasze normalne torty.
No właśnie, no. Mhm, no tak, no jednak masa cukrowa to jednak jest, no sama nazwa wskazuje, masa cukrowa to masa z cukru, a czekolada, no dużo można zrobić z czekolady, tak jak ja zrobiłem w tym torcie moim konkursowym, dwa piętra były w całości wykonane właśnie z czekolady, tak, w różnych technikach i to też fajnie wyglądało i myślę, że się fajnie prezentowało i można dużo więcej rzeczy z czekolady zrobić niż z masy cukrowej, które też fajnie wyglądają i smakowicie, tak?
No właśnie.
No jak wiemy, to dużo ludzi lubi czekoladę. Jednak na Mistrzostwa właśnie świata w Mediolanie trzeba, trzeba zdobyć te Mistrzostwa Polski i kolejne Mistrzostwa Polski prawdopodobnie będą też w przyszłym roku, tak jak miało to miejsce tam rok temu, czyli, czyli w lutym.
Okej. A co, co jaki czas są w ogóle Mistrzostwa Polski organizowane?
To jest co dwa lata.
Co dwa lata, czyli tak jak Mistrzostwa Świata powiedzmy, tak?
Mistrzostwa Europy, tak, tak.
To działa na, powiedzmy, nie wiem, na popularność wśród całej branży.
Czy myślę, że na pewno dobry, na pewno jest, na pewno jest odzew wśród klientów, tak?
Jest, jest, jest się bardziej rozpoznawalnym?
No bo jednak jak widzi się ten tort na wystawce, gdzieś jakiś magazyn, gdzie jest moja twarz, tak?
Super. No właśnie.
No to jednak myślę, że to gdzieś dobrze oddziałuje, tak? No i, no i dużo klientów chce właśnie takie torty też, tak? Te, te, te nowoczesne. No niektórzy przyjdą i chcą nawet ten mistrzowski, tak? No ale jednak cena tego tortu to by była raczej...
A, że chcieliby, żeby taki zrobić, tak? No właśnie, a powiedz mi, bo właśnie, zapomniałem zapytać, bo mówisz, że przygotowanie takiego tortu trwa dość długo.
Tak, no czasem się zdarzało właśnie.
No to mm, z czego on jest robiony? E, powiedzmy tą podbudowę, z czego ma zrobioną?
Aha, no to sama podbudowa jest z, ze styropianu zrobiona.
A, czyli dekorujesz tylko on po prostu na, na zewnątrz, tak?
Są po prostu... Tak, po prostu na zewnątrz, tak jak zwykły tort, powiedzmy, że w środku mógłby znaleźć się właśnie prawdziwy tort, no i to jest jedno z wymagań, że jednak ten tort musi mieć jakiś kształt, żeby się utrzymał ten prawdziwy tort.
No właśnie, no.
No i konkurencja przede wszystkim
A, czyli nie może być jakiś taki bardzo wymyślny, że...
nie musi się utrzymać po prostu, jakby to był prawdziwy tort.
Mhm.
Nie może być jakichś dziwnych różnych e, jednak tych kształtów, no bo coś się może nie utrzymać. I to było właśnie jednym, e, właśnie w regulaminie była jedna zasada, że Muszę zrobić torcik właśnie degustacyjny, który mógłby być właśnie tym...
Mhm. Wiem, tą, tą podbudową powiedzmy, tak?
Tak, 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 tak.
Okej. No to super, fajnie. Nie, no myślę, że powiedzmy próbkę tortu, no to taką, tak, bo to pewnie było na, na, na zasadzie jakiejś próbki, tak?
Tak, no na miejscu musiałem zrobić po prostu torcik, o dwa torciki o tej samej wadze, też ta waga była bardzo ważna, musiałem się wstrzelić właśnie pomiędzy tysiąc trzysta a tysiąc pięćset gramów i się...
Mhm. A, takie, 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 bo takie były tutaj zalecenia regulaminu, tak?
Tak, że, że no też i patrzyli, tak, jak, jak się, jak się odnajdujesz, tak, w tym, w tym cukiernictwie też, no i przede wszystkim to też właśnie to było jedno z tych wyróżnień moich na tym konkursie, że jednak tort w smaku, w wadze również wygrał.
Wszystko grało.
Wszystko grało, tak.
Dobra. Łukasz, a powiedz mi jeszcze jedną rzecz. Yy, mamy Mistrzostwa Europy, czy w ogóle Mistrzostwa Polski, yy, musisz zrobić jakiś tort, tak? Czy motyw jest odgórnie yy, powiedziane, że musi, nie wiem, być yy, jakaś tam postać z bajki, czy motyw wybierasz sobie sam?
Na tych już konkretniejszych, tych powiedzmy profesjonalnych mistrzostwach, no to tam już jest dowolność, tak, że musisz pokazać temat, mieć jakiś... Po prostu jest tam też testowane to twoja wyobraźnia, tak?
Mhm.
No myślę, że też fajnie by było jednak, żeby te, ten motyw był już narzucony, no bo jednak pokazuje, jak każdy ma, jakie ma patrzenie na dany temat. I to jest e, takie właśnie motywy są w tych, powiedzmy, dla amatorów, tak?
Oczywiście.
Te, te konkursy, tak?
Mhm.
Chociaż e, Mistrzostwa Europy są skonstruowane tak, że musisz pokazać też swój kraj. Także to jest, myślę, że też fajne, no bo, no bo jest jednak róż, w różnych...
A, w ten sposób, tak? Czyli jakiś tam motyw jest.
Jakiś motyw jest właśnie na tych mistrzostwach świata, tak? To jest jednak, jednak gdzieś jakaś, powiedzmy, nie, nie tort, tylko teraz to jest bardziej rzeźba, bym powiedział. Bo jednak ona jest fajnie zakonserwowana, można ją zobaczyć właśnie w naszej cukierni.
Właśnie, ale to, bo robisz to z masy cukrowej, z czekolady.
Tak.
Później co? Polewasz to czymś jeszcze, właśnie konserwujesz?
Nie, ogólnie masa cukrowa i czekolada ma to do siebie, że jeżeli jest trzymana w dobrej temperaturze i powiedzmy nie, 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 na, nie na słońcu, to ona fajnie sobie tam wytrzymuje.
Wytrzymuje, tak?
Tak. Znaczy ona po jakimś czasie też ma jakieś swoje... Coś się wysusza strasznie, bo ona się bardzo wysusza, tak? No i później już się nie da nic z tym zrobić niestety.
Mhm.
Jeżeli coś się zepsuje, no to trzeba się namęczyć, żeby to naprawić. E, tak się stało właśnie z moją, e, z moim tortem, który robiłem rok temu właśnie na Mistrzostwa Polski, że się już cały po prostu zepsuł.
Niestety się zepsuł, tak? Ale też pamiętam, że stał przez jakiś czas na wystawie, co nie?
Tak, no stał przez jakiś czas, tylko że stał na zasadzie nie... Był po prostu na widoku i ludzie mogli go dotykać, trochę się tam różnych rzeczy tam połamało, odłamało. Ludzie byli po prostu ciekawi i dotykali, tak? No bo jednak warto zobaczyć, bo niektórzy myślą, że to jest z plastiku zrobione.
No tak. Tak, tak, tak.
Chociaż ostatnio nawet kolega mi zarzucił, że, że on był y, gdzieś i właśnie mówi, że plastikowe te figurki, że on właśnie myślał, że to jest zrobione, a to jest plastikowe. Ja mówię, że nie, nie, no są jednak robione te, te rzeczy, tak?
No właśnie pamiętam. A jak, bo tam na tym torcie są takie cieniowania porobione. To czym to? To jest jakoś malowane, czy to jest też właśnie taką masą cukrową robione jest na przykład z kilku, z kilku kolorów?
Czyli to jest na tej zasadzie, że żeby wygrać też musisz zrobić jak najwięcej, też użyć jak najwięcej technik, tak?
Mhm.
Jedną z technik właśnie jest malowanie aerografem.
Okej.
I to, no to jest właśnie to jednak kompresorek mały, tak? Jadalne barwniki i po prostu danym kolorem sobie malujesz.
Mhm. I malujesz.
Możesz figurki pomalować, wszystko tak naprawdę. I to też wymaga sporej, powiedzmy sporego doświadczenia, tak? Musiałem kilka tortów zrobić, żeby, żeby ładnie ująć te wszystkie właśnie e, cienie czy cokolwiek, żeby ręka fajnie, no i ten wiadomo, ten barwnik jednak czasem potrafi jakoś tak chlapnąć czy coś, także to też było dosyć trudne.
Żeby ręka, ręka się wyćwiczyła.
A poza tym, jeżeli chodzi o ten tort, e, co który właśnie teraz robiłem, to one były, był malowany, ta czekolada była malowana z barwnika kakaowego.
Mhm.
I to było dosyć trudne zadanie, no bo powiedzmy jak zrobiłem tego węża, czy, czy pagodę, która jest w całości wykonana z czekolady, czy górę nawet, to to wszystko jest bez żadnych wsporników, jest po prostu czysta czekolada, można to urwać, zjeść, nie ma żadnego problemu.
Mhm. Powiedz tutaj naszym y, widzom, y, gdzie Ciebie można szukać. Y, Facebook, Instagram, y, jak, jak tam Twoje konta się nazywają. Także weź tutaj nam się przedstaw trochę i za, zareklamuj się.
No jeżeli chodzi o Facebook, tak, jeżeli chodzi o Facebooka, to bardziej to jest prywatna, prywatna stronka, ale, ale na Instagramie wstawiam co i raz jakieś zdjęcie, tak, e, powiedzmy trochę takie konkretniejsze, z jakiejś sesji czy czegoś.
Mhm. Mhm.
E, myślę, że można właśnie na tym Instagramie wpisać Łukasz Roguski, e, tam jest kilka, kilka fotek właśnie fajnych, myślę, że można już...
Okej. Okej, wrzucimy, wrzucimy, wrzucimy link pod filmem, także jak ktoś będzie chciał tutaj zobaczyć pracę Łukasza, to
Myślę, że cokolwiek można sobie tam zobaczyć, a mam w planie, tak, mam w planie trochę więcej rzeczy wstawiać, także zapraszam na, na Instagrama przede wszystkim.
z nowej pracowni, rozumiem.
Tak, z nowej pracowni, jeszcze poza tym atelier będzie miał swoją stronkę, zapraszam wszystkich.
No dobrze, to już kończymy to strzyżenie. Także mam, mam nadzieję, że Wam się podobało. Że mówiliśmy tutaj z Łukaszem, żeśmy porozmawiali o ciekawych rzeczach. Także jak się podobało, to łapki, łapki w górę.
No myślę, że mało się słyszy.
Zapraszamy na profil Łukasza, na mój profil, bo tam będzie się działo. Tak samo jak u Łukasza, tak, tak i u mnie. No i jak tam, Łukasz, strzyżonko?
No jak zwykle Tomek naprawdę jest ekstra, jak zawsze jestem zadowolony, także można iść teraz na imprezę. <laughs>